Dziękuję za telefony i wiadomości. Leszek Drozd przy mikrofonie w pogadankach o zdrowiu, czy może inaczej w wiadomościach o zdrowiu. Jest taki środek na zgagę, na zlikwidowanie zgagi, który się nazywa Zantac, po polsku Zantac. Wszędzie w mediach są ostrzeżenia, że powoduje raka, więc proszę tego przypadkiem nie brać. Chciałem powiedzieć, że niedawno wyszło szydło z worka, co jest główną przyczyną astmy u dzieci. Okazuje się, że są to pestycydy. Wiele badań uniwersyteckich i z ośrodków naukowych to potwierdza. Pestycydy powodują u dzieci astmę. Astma jest jednym z głównych powodów, dla których są zwolnienia w szkołach. Dzieci nie uczęszczają na, często na przedmioty tylko dlatego, że nie mogą złapać oddechu. Proszę Państwa, jakie ja widzę rozwiązanie w tej sprawie? Wydaje się dosyć proste, a mianowicie dziecko powinno jeść produkty spożywcze, które są bez pestycydów, czyli organiczne pożywienie. Oczywiście w dzisiejszych czasach trudno jest powiedzieć, że cokolwiek jest organiczne, ale jak inne badania mówią, organiczne pożywienie ma powiedzmy około dziesięć procent skażenia w porównaniu z nieorganicznym, który ma sto procent skażenia. Oczywiście zakażenie tego typu pojawia się w różnych formach. Kiedyś widziałem w mojej miejscowości, jak samolot spryskiwał pole i przelatywał systematycznie nad przedszkolem, spryskując przedszkole, fire department i inne miejsca pestycydami, również mój dom. Więc to się skończyło tak, że sfilmowałem tego pilota, jak on to robi, i poszedłem do majora miasta i powiedziałem, że jeżeli jeszcze raz się to powtórzy, to będzie draka. No więc już się więcej to nie powtórzyło, ale naprawdę y, trzeba być bardzo czujnym jak kobra dzisiaj. Małe dzieci zostały zatrute, rodzice nawet nie wiedzą o tym. Były przeprowadzone szerokie badania w tej sprawie, nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale i w Hiszpanii i innych miejscach na świecie, że pestycydy są bezpośrednią przyczyną astmy u dzieci. Proszę jeść organiczne jedzenie. Macie dziecko pięć lat, siedem lat, naprawdę. Nie ma co żałować tego jeden więcej dolar.
Banana organicznego dać, dać organiczne winogrona, organiczne jabłko. Naprawdę to są różnice w dolarach, proszę Państwa, nie w setkach dolarów. Jak może matka odmówić dziecku taką rzecz i spowodować, żeby była astma u dziecka? Naprawdę, rodzice, nie, no, chwila, moment, no. Nie, nie, nie żałujcie sobie, odmówcie, a dziecku dajcie lepsze jedzenie, okej? Bo to jest wasza przyszłość, dziecko. Astma ma szerokie konsekwencje. Niedotlenienie mózgu i kłopoty w szkole i dziecko jest wiecznie śnięte, nie, nie ma uwagi w klasie, gorsze wyniki w nauczaniu, mniej przyjaciół i tak dalej. Teraz ym, jak zwalczyć tego typu astmę, to nie tylko jest y, podawanie lepszych posiłków organicznych, ale również ja bym powiedział, że wszystko, co powoduje zmniejszenie inflamacji, czyli turmeric kurkumin. Teraz kurmery, turmeric kurkumin może spowodować zatwardzenia. Trzeba by było to obserwować i monitorować u dziecka, czy nie ma takiego zjawiska. Ale turmeric kurkumin i organiczne jedzenie proszę podawać dzieciom. Proszę unikać, żeby dzieci nie piły wody z plastikowych butelek bez fi- filtrowania tej wody. Jest bardzo dużo obecnie zagrożeń, które są naprawdę decydujące o tym, czy będziemy, czy dziecko będzie inteligentne, uśmiechnięte i zadowolone z życia, czy nie. Oglądałem przemówienie jednego z analityków F B I, który powiedział, że, mówię tutaj o agencji rządowej do zwalczania przestępczości, który powiedział, że osoby uśmiechnięte i zadowolone z życia są o czterdzieści jeden procent bardziej inteligentne od tych osób, które nie są zadowolone z życia i nie są uśmiechnięte. Skąd się bierze uśmiech i zadowolenie z życia? No, ja myślę, że dużo witaminy C i dużo środków, które powodują, że nie ma inflamacji ciała właśnie, że jest zwalczona grzybica, że jest zmniejszony stres emocjonalny dzięki właśnie dobrej, e, właściwej diecie i suplementacji. Drugą rzeczą jest, myślę, że dużo osób jest zwyczajnie chorych na bakteryjne, wirusowe zakażenia przez lata, zwyczajnie ponieważ nie biorą tych tysiąc miligramów witaminy C dziennie. Tak bardzo prosto.
Proszę Państwa, co was to kosztuje, co was to martwi? Wziąć sobie tą witaminę C, kupić te gumisie, czy co to tam jest, zwrócić uwagę, żeby lepiej były może organiczne niż nieorganiczne i po prostu sobie wsadzić w kieszeń i gdzieś tam od czasu do czasu sobie połknąć takie dwieście pięćdziesiąt miligramów, tak żeby wyszło na tysiąc miligramów dziennie. Zacznijcie się czuć lepiej, wszystkie infekcje uszu wam poznikają, infekcje płuc. Pneumonia teraz grzybiczna płuc jest po prostu, chyba już wszyscy to mają, chyba już wszyscy, naprawdę nie żartuję. A przecież można tak łatwo te rzeczy trzymać pod kontrolą i mieć kreatywny, miły, uśmiechnięty dzień. Naprawdę. Inteligencja wam skoczy w górę od razu. Nie mówię, że jesteście nie za mądrzy, tylko mówię, że będzie zdecydowanie dużo lepiej w życiu. Chciałem podziękować pewnej starszej pani, która zadzwoniła do mnie z pytaniem dotyczącym zawałów serca. Powiedziała, że miała dziesięć lat temu zawał serca. Co zrobić, żeby mieć w dobrej kondycji serce i układ krążenia. Naprawdę można zrobić kilka rzeczy. Raz w roku przez trzy miesiące nie jeść wcale mięsa i zacząć jeść warzywa, owoce w tym czasie. Trzy miesiące będzie wystarczająco, trzy do czterech miesięcy, żeby wyczyścić sobie żyły w środku, żeby odblokować pewne sprawy. Nattokinazę proszę brać, która odblokowuje również żyły, szczególnie zwapnienia i jakieś zaległości, powiedzmy, tłuszczowe. Koenzym Q dziesięć bardzo pomaga na serce. Na pewno witamina E i na pewno proszę pić troszeczkę więcej wody niż zwykle. I na pewno pomoże jeden zdecydowany krok, który wszyscy zapominają w życiu, żeby stosować. Wykonujesz jakąś fizyczną pracę w danym momencie, bierz głębokie oddechy. Jak Boga kocham, z tego się biorą zawały. Z braku oddechu, z braku tlenu. Kierowcy troków jadą na bez oddechu dziesięć godzin. Za chwilę coś się dzieje, nerwy skaczą, nie było tlenu, serce pompuje, na darmo zawał, zawał, zawał. Panie, które sprzątają na domkach. Sprzątasz na domku, zatrzymaj się na chwilę i weź głębokie trzy pięć oddechów, tak żeby do przepony. Bierzcie głębokie oddechy. Naprawdę, zaprawdę powiadam wam, jest to Biblia serca. Nie masz oddechu, nie bierzesz oddechu, wykonujesz ćwiczenia fizyczne, ciężko pracujesz, cokolwiek robisz, bez oddechu, gwarantowane wykończysz sobie serce. Gwarantowane.
Musisz brać oddechy. Rozumiem, że kardiolog wam tego nie powie. Rozumiem to, rozumiem. Proszę zjeść również od czasu do czasu cebulkę na surowo. Nie, mus- nie mówię, że musicie się tym torturować, ale żeby to spożywać. I serce będzie zawsze w dobrej kondycji. Weźcie sobie spacerek, zróbcie. Śpijcie wystarczająco długo. No, niektórzy mówią, że dziewięć godzin to jest za dużo. Dla mnie zawsze dziewięć godzin było bardzo optymalne, wyspać się. Teraz jakieś wyszły badania, że jak śpisz dziewięć godzin, to będziesz miał demencję. Czy ja wiem, już mam pięćdziesiąt lat i jeszcze jestem tak daleko od demencji, że hej. Demencja, pierwsze objawy demencji są, czyli choroby mózgu, są, że będziecie mieli problemy z wysłowieniem się, z znalezieniem słów odpowiednich i będzie większa potrzeba snu. Będziecie spać dziesięć piętnaście godzin dziennie. Czyli warto na to zwrócić uwagę. Jeżeli szukacie słów, macie problem, to znaczy, że zaczyna się demencja i należy to zwalczyć. Teraz, co jeszcze, o czym mogę jeszcze dzisiaj powiedzieć? Aha, i chciałbym nawiązać do tej pani, która do mnie zadzwoniła w sprawie swojego serca. Dziękuję bardzo, że pani reklamuje pogadanki o zdrowiu wśród starszych osób. I jest to bardzo zacne. Myślę, że można w ten sposób pomóc wielu osobom. Również chciałem podziękować kilku już paniom i to myślę, że już może być więcej niż pięć, a może już nawet prawie dziesięć osób, które się modlą za mnie, żeby pogadanki o zdrowiu były kontynuowane i żeby było błogosławieństwo w moim życiu. W związku z tym będę mógł pomóc innym. Jest to bardzo zacne z pani strony i e, oczywiście chciałem powiedzieć, że odczuwam pozytywne skutki modlitw i mam naprawdę ostatnio w życiu bardzo dużo, powiedziałbym, dobrych zbiegów okoliczności. Bardzo dobrych zbiegów okoliczności, które pomagają mi bardzo poważnie i naprawdę ułatwia mi to życie. Więc proszę się dalej modlić. Zachęcam i będę bardzo wdzięczny i być może będę mógł pomóc więc większej ilości osób. Również muszę tutaj napomnieć o jednej rzeczy i nie będzie to przyjemne, ale muszę o to powiedzieć. Są oszuści.
Są oszuści, okay, którzy mówią, że leczą i tego jest dużo, takich sytuacji, bardzo dużo. Teraz takiego typu oszuści dokonują scam, wyłudzenia pieniędzy i mogą być bardzo przekonywujący w tym, co mówią. I jeżeli jesteście ofiarą, a wiem, że dużo osób już do mnie przyszło i mi powiedziało, że zostało oszukane i przez pewne osoby i no niestety duże pieniądze zostały stracone. Nawet jeden pan przyszedł i mi powiedział, dziesięć tysięcy dolarów stracił na takiego typu oszustwo w zakresie zdrowia. Myślę, że jest to bardzo trudna sztuka rozpoznać kłamcę i bardzo często słowa mogą być bardzo mylne i trzeba się z osobą spotkać, dopiero można po pewnych symptomach reakcji ciała zorientować się, że ktoś nam kłamie. Są na to pewne techniki, jak rozpoznać kłamcę i ja o tym będę mówił szerzej, dlatego że zamierzam się spotkać w tej sprawie z forensic psychologist i dowiem się specyficznie, jak, jak Państwa uświadomić na temat kłamców, którzy uskuteczniają scam i padacie ofiarą tego. Muszę również zaznaczyć, że jeżeli ktoś wam kłamie i wy akceptujecie kłamstwo, to jesteście również winni temu, że to kłamstwo przeszło. Rozumiecie, że zaakceptowaliście to kłamstwo i w związku z tym jesteście ofiarami. Jest to również i wasza wina.
Więc podzielę się wiedzą, jak być bardziej racjonalnym w tym wszystkim, jak oszacować właściwie, kto kłamie, a kto nie.
Będziemy chyba mówili o tym więcej w przyszłych pogadankach, kiedy się więcej dowiem na ten temat sam. Do tego czasu życzę Państwu dużo zdrowia i pomyślności. Dziękuję.